Siemanko, z tej strony SnYkErSxPompa i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2015 na Boluśowo V7. W dzisiejszym odcinku sobie poprasujemy trochę i jak się uda, to zwieziemy belki. Będziemy prasować oto tym sprzętem, bo od razu tu tura będę miał. Jak sprasujemy, to podjedziemy po tego sprzęta. Oto tą 60 z tą przyczepką. Mam nadzieję, że tu te belki jakoś się da układać. Nie wiem, nie testowałem jeszcze. I co? Lecimy sobie tą na razie, 60. Mam nadzieję, że da radę, że się uciągnie. Wałek tam trochę nie jest zgrany, jak widzicie. Ogólnie lipa prasa trochę, ale zobaczymy, jak to pójdzie. Czekajcie, nie... Aha, koło podniesiemy. Dobra. Da się, no... Oj kurwa, zapatrzyłem się na prasę i... Cholera. Dobra, przelecimy tutaj do Boluśowo V6. Myślę, ale paliwa wystarczy raczej. Jeszcze trochę jest. Także o paliwo się nie ma co martwić. Chociaż ładowanie trochę jeszcze zejdzie, ale nie, myślę, że da radę. Ja se tu trochę podgłośnię. Okej. Zobaczymy, ile belek tam z tego wyjdzie. Dużo raczej nie powinno być, bo znowu jakaś duża łąka to nie była. No ale coś tam zawsze będzie. Może przejadę z prasą, bo to coś nisko, a 60 jest i to jakoś tak dziwnie wszystko chodzi. Dobra. Oj, właśnie ją łapie coś. Jak widzicie, kółka się już kręcą przy prasie. Aj, kuźwa i chuj. A nie, jednak nie zaklinowałem. Pojedziemy tak, omijając te kolejne. Coś takiego. O, jedziesz maleńki. Dobra, tak nawet daje radę, powiem wam. Idzie jakoś. Jakieś sowy się tukłą.
Dobra, jakby to zacząć? Może od kraja. B, V. Lecimy tutaj, zobaczymy. A i zlagowało mi, nie wiem czemu. Dobra, wlecimy tutaj. Ja sobie tempomat dam na 8 na razie. Muszę zobaczyć, jak to w ogóle pójdzie. Też za szybko nie ma co jechać, bo niezbyt realne by to było, że 60 popieprzała tak z prasą. No, na razie sobie pomału przejedziemy pierwsze okrążenie. Widzę, że już 3000 mieści. No, czyli 3 tony tak zwane. Belka fajnie się tam robi nawet w środku, żebym nie widział. A jeszcze 10%. Także spokojnie jeszcze tu kawałek podjedziemy. Ja chcę znowu się cofać. Wiecie tam. Dobra. Ładnie to wylatuje, powiem wam. Czekajcie, jak teraz ruszę, to od razu się duża pojawi? Nie. Nie, czekajcie. Ale jaja się taka mała robi. Dopiero później rośnie. O, ciekawe. No i ominąłem, ale to się później tam poprawi, wiecie. Później jeszcze będą poprawki na koniec, także się to popoprawia wszystko. Tu pod górę, nie stęka nawet. No, spadło tam do 7, ale... O, już jest 8. Daje radę. Już nam tu pika. O i chyba poleci tam nam na dół. Ale tam nigdzie nie ucieknie, także nie ma się czym przejmować. Znowu my to ominęli. Ajajaj.
Tutaj nam trochę tak coś pogrubiło się to wszystko. Ale nawet jakoś prasa to zbiera. Dobra, polecimy teraz tutaj. Taki po skosie jest ten pokos. No wałek, no i tak ciężko to zebrać na raz. Zaraz będziemy mieli 100% już. No już nam pika. O, kilka belek wyjdzie z tego. Trochę tu tak przycofam, o. Dobra, nie wraca się, to jest dobrze. Nie wiem, jak nam z czasem wyjdzie to wszystko. Bo już 7 minut mamy prasowania. No i tu trzeba poprawić. Dobra, już jestem z powrotem. No i co? Prasujemy sobie dalej. A i nie wiem, czy zbierę w tym odcinku. A może się zbierze, zobaczy się. Zrobi się dłuższy odcinek i chuj. Przyspieszymy do 10. Pewnie zacznę więcej omijać. Ale trudno. <clears throat> A już mamy prawie 100%. Dobra, teraz się może tu wpierniczymy. I stuwa. Ładnie, ładnie. Ale ją wysrało do tyłu, powiem wam. Przyspieszymy trochę tu od górki, to poleci szybciej.
No ciężko to zebrać, no szeroki strasznie się zrobił wałek. Tutaj też o, chwilę dobry, tu już szeroki, no i kurwa prasuj to człowieku, prasuj. Ale nie ma tragedii znowu aż jakiejś. Kilka belek wyszło. Także jest dobrze. Już mamy chyba 4, coś takiego. A tu to ominąłem przez moją nieuwagę. Już nam pika. A tu jeszcze troszkę weźmiemy. O, ładnie. Teraz tu polecimy. I tu, o. Teraz to poprawimy od razu. Tutaj ubierzemy. Ajej. Ciężko się wykręcić. Dobra, do nawracania trzeba tu teraz wyłączać, żeby to szybko jakoś zebrać. Bo zostawiłem takie, bo już ciężko było to zgrabić, jak widzieliście może na poprzednim odcinku. No i teraz trzeba się prasą męczyć. Ale znowu nie było aż tak źle. Teraz sobie to poprawimy. Od razu to popoprawiamy tutaj na dole, jak już jesteśmy. Nie będziemy się tu wracać. Żeby mieli wszystko zrobione. O tak. Teraz nie wiem, może się uda to wziąć na raz. Aj, ciężko, ciężko. Dobra. I raz tutaj. Jeszcze tam nam zostało góry troszkę. Tutaj też będę musiał przycofać.
Ale nic nie szkodzi. O, teraz do przodu. Wezmę to na raz. Może wezmę już. Aj, cholera. Zostało. Dobra, ale jeszcze tu jest dużo do poprawiania. Także spokojnie się to popoprawia wszystko. Wiecie, no nie lubię takiego, jak tak pozostaje. Jakbym umiał, ten zwiększył jej zasięg zbierania i by nie było już tego problemu. Nie wiem, czy będzie jeszcze belka, czy nie. Może zbierzemy na belkę. O. Zebrało ładnie. No nie wiem, 3%. Damy radę, czy nie damy? Może damy radę. Nie wiadomo. 2%. Ej, nie, nie będzie. Kicha. Chociaż może. Jak tak styknie, to będzie calculated. Ale wątpię. No kurwa jeden. Nigdzie nic nie zostało. Jest, gdzieś trafiło. Dobra, ładnie. Dobra, to my sobie to zgasimy. A szybko przelecimy. Oj, się zgubiłem. Kurde, na przystanek weszedłem. Okej. Palimy tego bzyka. Jeszcze po drodze musimy natankować. 22 litry już trochę mało. Jeszcze nam gdzieś tam pod górkę braknie i co będzie? Animą hola. Także sobie natankujemy już na tamtej farmie, co są krowy. Tam u sąsiada. Aj kurde, tak ściąłem zakręt jak cholera.
Tutaj jakaś łąka. Tak jeszcze jak jeżdżę, to tak się rozglądam. Tak jakieś pola fajne trzeba powybierać. Wiecie. Żeby było gdzie siać. Już jedno nawet sobie upatrzyłem. Będzie trzeba je zasiać. W którą stronę się ta brama otwiera? Do środka. To kicha. Chociaż może się tu wykręcę. Wykręcę się. Dobra, tyle starczy. Nie ma co do pełna tankować, bo się wychlapie. Teraz szybko na pole. Załadować. Myślę, że to jakoś pójdzie. Chyba że mi tył ciągnika podniesie. Może nie podniesie 60. Nie powinno. Ale to wszystko jeszcze zobaczymy. Tutaj też tak pojadę, bo jeszcze nie wiem czy... Ale fajnie tak amortyzatorowana jest ta dwukołówka. Oj, się zajechałem. Dobra, lecisz. Oj, cholera. To się tak hamuje nieraz. Nie wiem, jak tu z belkami pojadę. Tak. Będzie trzeba jakoś przez las tam przejechać chyba naokoło. Na pewno nie po tej drodze, bo to się źle skończy. Oj, cholera. No, już myślałem, że nie wyjadę. Ej, no patrzcie, co się dzieje tutaj. Nie da się jechać. Dobra, ja tutaj stanę, zgaszę. Jakoś się tu burty otwierało. No, o, okej. Może by ino po jednej stronie otworzył. Może tak zrobimy, dobra. Teraz zobaczymy, jak to będzie się w ogóle ładowało. Co jest? Czemu nie chcę złapać? O, jest.
Aha, bo jest na X. Pisze O, a jest na X. Dobra. Okej. Teraz sobie tutaj ją podepchamy trochę. Kurde, miodzio. Jak nie będą z niej spadywać, będzie fajna przyczepka na belę. Już wam mówię. Już mi się to podoba. Oj, nie ma co szarżować, bo jeszcze mi wywali 60. Dobra. Teraz tu dojedziemy. O. Dopchamy. Jeszcze jedna chyba powinna wejść, z tego co widzę. Kurde, jeszcze tak. Ten tur mi dziwnie chodzi jakoś. Wezmę ją tak trochę na końcach wideł. Powiem wam, że będą miały lekki luz, chyba że da się blokować. W takim wypadku nic nie będzie przeszkadzało. O. O kurde, miodzio, miodzio. Ile tam zostało? Chyba jeszcze 4. Aha, dobra. Polecimy sobie tam na dół. Nie, 3. No to w sam raz. W sam raz 3 belki wejdą. Może by się udało nawet dwie wziąć. Zaraz zobaczymy.
Kuźwa, nie wiem, czy to znowu ta. Dobra, widzę, że dwóch to się nie da wziąć. Trudno. Nie da się, to się nie da. Tylko tą znowu mam trochę źle chwyconą. Więc przestawię, o, na tą stronę. Ciekawe, czy będzie się dało burtę zamknąć, czy nie. Ładnie, ładnie. Nie za bardzo. Raczej nie zamknę burty, bo troszkę wystaje. Nie wiem, chyba tu jest taka łagodna, to tu pojadę z belkami, bo po drodze nie będę jechał tej polnej. Bo wypierdoli mi belki w powietrze i tyle z tego będzie. Jeszcze dwie beleczki. Powiem wam, że fajna ta przyczepka. Dobra, o. Ładnie się układają. Jeszcze jedna. Zahaczymy ją tutaj jakoś. Się kamień zatrzymała, nawet może i dobrze. To przynajmniej nie poleciała nigdzie. O ludzie.
Ślicznie to wygląda. Zaczep bele. Nie wiem, czy teraz będą zaczepione. O. Zaczep. Okej. Teraz są chyba zaczepione niby. No może z nimi nawet i przejadę tędy. Zobaczymy. Spróbuję. Może da radę 60. Oj kurde. Idzie nawet. Ustawię sobie na 10. Światełka włączymy. Oj, prawie przyhaczyłem. Oj kurde, ciężko, ciężko, bo łapie coś, łapie. Chyba przyczepkę. Po 60 raczej nie powinno, bo przejeździłem tu z przewracarką. Oj, i ją łapło. Przejdzie? Przeszło. Czyli tak jakby za nisko była zapięta, czy coś takiego, nie wiem. Żeby mi no przed całą drogą się nie utopił. Będzie lekki przypał. Aj, aj, oj, oj, oj. Był taki kurwa górka. Teraz by pasował na ten brzeg przejechać, żeby zabrać zakręta. Okej, przeszliśmy. A teraz już ogień na tłoki i lecimy do domu. Chociaż nie do końca do domu, bo tutaj na tą farmę. Ja sobie to już później tam rozładuję, poza odcinkiem. Tu sobie przyjadę 60 z prasą. I tu odepnę tę prasę, później odepnę, rozładuję, ale to już poza odcinkiem sobie to zrobię. Tylko jeszcze nie wiem, gdzie to do końca zrobić. Przydałaby się tu jakaś, a może pod tą wiatą bym sobie ułożył, byłoby. O, w sam raz taka wiatka. O, ja sobie tu tak stanę. Jeszcze, o. Także to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie na więcej, jeżeli filmik się spodobał. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, w opisie tam macie różne linki. Możecie zajrzeć też na drugi kanał. No i co, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia, elo.